Spektakl miał odbyć się w marcu. Proszę powiedzieć, dlaczego został przesunięty na październik?
Względy terminowe o tym zadecydowały oraz tam jakby kwestie zdrowotne w przypadku aktora, więc musieliśmy jakby przesunąć premierę na teraz.
I w tym czasie trwały ciągle prace nad spektaklem? Coś się zmieniło od marca w kształcie?
Zmieniła się obsada, bo jakby też jakby teatr robi pewne roszady. Zmieniła się też obsada ze względów jakby na terminy aktorów i na moje terminy, więc jakby spektakl jest, jest też jakby wynikiem tutaj jakby pewnych przesunięć terminowych.
A poza aktorami, obsadą, coś w treści?
Tak, tak. Przez pół roku nie próżnowaliśmy, myśleliśmy o, o, o konsekwencjach, jakie możemy wyciągnąć z tekstu, więc jakby myślę, że, że, że w gruncie rzeczy powstał zupełnie inny spektakl niż projektowaliśmy go w marcu.
A proszę mi powiedzieć, po co w ogóle robić spektakl o Michaelu Jacksonie?
Tego jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie powstał. Ja sobie jakby nie, nie, nie zadaję raczej takich pytań, bo trudno jest jakby przewidzieć, jaki będzie, co ten spektakl jakby zrobi widzom, prawda, co, w, w którą stronę też pójdzie, bo przystępując do pracy nie, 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 nie przystępujemy od twardych założeń, że coś chcemy zilustrować, jakąś taką twardą tezę. Spektakl jest jakby wynikiem pewnych intuicji, przemyśleń, spotkań z ludźmi, z aktorami, ze scenografem i, i ta konfrontacja jakby potem jakby daje, daje komunikat, więc ten komunikat jest jakby pewną wypadkową też i ja nie mam jakby roszczeń, żeby go do końca kontrolować.
A czy według pana te oskarżenia wobec Michaela Jacksona, jeśli chodzi o pedofilię, czy one są słuszne? I proszę powiedzieć, jak się reżyseruje takie sceny, no bo to jest jednak taki dość ciężki temat.
Mhm. Według mnie nie są słuszne, aczkolwiek yy, yy, nie rozstrzygam tego, bo jakby nie mam do, dostępu do tego, został uniewinniony przez sąd, więc jakby, ale ja jakby gdzieś jakby w spektaklu pojawia się ten wątek, ale bardziej interesujący jest w tym jakby mechanizm, że tą seksualność czy tą pedofilię mu się jakby wmawia, prawda, że Jackson jest jednostką, której jakby seksualność niepokoi jakby społeczeństwo, prawda, że szukamy jakby, szukało to społeczeństwo jakby etykiet, jakby którymi można tą seksualność jego, jaką etykietę można przylepić, prawda, kiedy etykieta heteroseksualna nie wystarczała, to mu przylepiano etykietę homoseksualną, kiedy jakby ta etykieta się gdzieś wyczerpała, nie, prowokow- nie, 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 nie budowała sensacji ani takiego określenia, to wtedy jakby powstała etykieta jakby pedofilska. Może to był człowiek, który był pozbawiony seksualności, bo również są, ale więc jakby w ten sposób jakby z, z pedofilią się w spektaklu, w ten sposób się do niej odnosimy.
A czy tego typu tematyka wymaga gdzieś innej troszeczkę pracy z aktorem, innego podejścia?
Trochę tak, bo mm, Bo mm, dużo jest jakby w takiej pracy też jakby intuicji. Jak ja jeszcze raz jakby podkreślę, że, że nie chcieliśmy ilustrować żadnej tezy, więc pracujemy do końca, składamy spektakl do końca, więc on też jest jakiś pewnie wyczerpujący dla aktorów, którzy jakby duży jakby trud i, i, i fajn, fajną pracę zrobili przy, przy, przy tym spektaklu.
A proszę jeszcze o wypowiedź na temat y, tego natężenia przemocy. Tutaj krew się leje strumieniami dosłownie. Y, dlaczego takie zostały zastosowane y, środki?
Tutaj akurat była prezentowana scena o pewnym takim geście kastracji, której, której jakby Jackson jakby dokonał. Chodzi to raczej jakby o taką sytuację symboliczną, tak jak raczej o zbudowanie takiego kontekstu współczesnego Farinellego, więc jakby to nie, nie jest używane na zasadzie, że jest przemoc i pojawia się krew, tylko jest jakby scena, która jakby krew jest y, potrzebna, żeby wbudować pewien znak albo grać tym znakiem, a nie żeby wiązać ją jakby z przemocą, więc jakby takie użycie jest dla mnie jakby mm, czytelne i
Dziękuję bardzo.